Daj mi już czas, pobudka wzywa nas. Kiedy w marszu ujrzysz mnie z daleka, w sercu twoim miłość zbudzi się. Będziesz o mnie śnić, myślą o mnie żyć, całuj mnie.
W osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej w Skarszewach odbył się wyjątkowy koncert. Dla mieszkańców zagrała Warszawska Orkiestra Sentymentalna.
Skarszewy pamiętają, tym bardziej, że byliśmy niestety w, w pierwszych tygodniach, miesiącach drugiej wojny światowej straszliwie potraktowani przez jednostki z Selbstschutzu, tak zwana zbrodnia pomorska, porównywana z Wołyniem, mówi się o pomorskim Katyniu, więc naszym obowiązkiem jest pamiętać, tym bardziej, że wielu, wielu z nas straciło kogoś, swoich przodków właśnie w tych pierwszych tygodniach tej okrutnej zbrodni, okrutnej drugiej wojny światowej. Natomiast teraz już za chwilę koncert Warszawskiej Grupy Sentymentalnej, trochę w lżejszej atmosferze, ale cały czas w poczuciu właśnie pamięci, w poczuciu tego, że jesteśmy to winni naszym przodkom. To jest kwestia prawdziwego pojednania, kiedy mówimy otwarcie o tych ofiarach, o tej tragedii kaźni drugiej wojny światowej.
Pierwszego września jest to data ważna dla wszystkich Polaków. Wówczas to Niemcy rozpoczęły drugą wojnę światową. Naszym obowiązkiem jest pamiętać, wspominać bohaterów, tych, którzy zginęli za wolność. Jest to też nasz obowiązek, żeby przestrzegać przed podobnymi tragediami.
Rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się, pójdę do
Jak wydarzenie oceniają uczestnicy?
Takich koncertów więcej, naprawdę można coś przeżyć i wspaniale, pięknie.
Jestem zachwycona. Trochę się spóźniliśmy przez korek, ale chociaż te dobre pół godziny. Bawiliśmy się naprawdę cudownie.
Bardzo, bardzo pozytywnie, pięknie, sentymentalnie, wzruszająco, ślicznie, przepięknie wręcz. Trzeba kultywować tą tradycję, wszczepiać patriotyzm młodym ludziom. Coś niesamowitego. Cały dzień dzisiaj jest pełen wzruszeń, ogromnie sentymentalny, jestem pod ogromnym wrażeniem, aż powiedziałabym, że wręcz wzruszająco. Naprawdę ślicznie.
Ten czas mnie kryła szata godowa, lecz gdy wśród boju zginął brat mój, kulą przeszyty na polach grochowa.
Jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka.
Mieliśmy okazję porozmawiać z członkami zespołu.
Trafiliśmy na bardzo, bardzo serdeczną, miłą i nie wiem, czy bardzo przygotowaną na nasze spotkanie publiczność, ale bardzo nas ciepło tutaj przyjęto, więc bardzo nas to miło zaskoczyło.
To są głównie piosenki do tańca, muzyka taneczna, muzyka użytkowa. Nie miałem w swoim życiu fajniejszej aktywności niż granie do tańca, dlatego staramy się przypominać te piosenki, to dziedzictwo polskiej muzyki z okresu międzywojennego, żeby było bardziej dostępne dla wszystkich odbiorców.
W dniu bardzo ważnym dla całej Polski pozdrawiamy, ale radośnie i z nadzieją, że będziemy mieli więcej okazji do świętowania, radosnego świętowania. Warszawska Orkiestra Sentymentalna. Pozdrawiam.
Więcej ciekawych newsów z regionu znajdą Państwo na w w w kropka północna kropka t v. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.